Zadanie. Mając współczynnik a oraz pierwiastki trójmianu, podaj jego postać iloczynową. Zauważ, masz tutaj współczynnik, który stoi przy x kwadrat i ten współczynnik jest równy trzy. Masz również pierwiastki trójmianu kwadratowego. Pierwszy pierwiastek to cztery, drugi to jeden. Musisz zapamiętać ten oto wzór. Kolejnym etapem będzie podstawienie. W miejsce literki a podstawiasz trzy. A więc tutaj, jak widzisz, w miejsce a podstawiliśmy trójkę. Sam x jest przepisywany, zaś w miejsce x jeden podstawiamy czwórkę. W drugim nawiasie x przepisujemy, a w miejsce x dwa, zauważ, wstawiliśmy jedynkę. I mamy tutaj gotową postać iloczynową. Kolejny podpunkt. Ponownie mamy współczynnik a jeden, pierwszy pierwiastek również jeden, drugi pierwiastek minus dwa. Postać iloczynowa wygląda tak jak wcześniej. Zatem w miejsce literki a wstawiamy tym razem jedynkę. Tutaj x przepisujemy, a w miejsce x jeden wstawiamy jedynkę, czyli mamy ostatecznie minus jeden. Tutaj x zostaje przepisany, ale tutaj zamiast x dwa wstawiamy minus dwa, czyli zauważ, minus, minus dwa za chwilę da nam ostatecznie plus, ale to za chwilę. Jeszcze raz pragnę podkreślić, tutaj minus oraz x dwa wynosi minus dwa, czyli mamy minus, minus dwa, czyli za chwilę tutaj powstaje nam plusik. Oczywiście jedynki na początku nie opłaca się pisać, bo mnożenie przez jeden daje nam tę samą wartość. Punkt C. Mamy znowu współczynnik a, dwa pierwiastki i obliczamy postać iloczynową. Zatem w miejsce literki a wstawiamy minus jeden. X przepisujemy, minus także, a w miejsce x jeden, zauważ, wstawiamy minus trzy, czyli mamy minus minus trzy. I zamykam e, nawias. Następnie otwieram kolejny nawias, przepisuję x, przepisuję minus, a w miejsce x dwa wstawiasz minus siedem i zamykamy nawias. Czyli zauważ, tutaj wewnątrz tych nawiasów, tutaj dwa minusy dadzą nam za chwilę plus i tutaj również dwa minusy dadzą nam plus. Ale wszystko po kolei. Przepisujemy y i tutaj możemy napisać minus nawias, jedynka jest zbędna i właśnie te dwa minusy dadzą nam plus i tutaj te dwa minusy również dadzą nam plus. Czyli mamy ostatecznie taką postać iloczynową. Kolejny przykład. Ponownie mamy współczynnik a, minus osiem, pierwszy pierwiastek, drugi pierwiastek trójmianu kwadratowego. Mamy wzór oczywiście w pamięci na postać iloczynową trójmianu kwadratowego i właśnie wstawiamy w miejsce literki a minus osiem, X przepisujemy, minus także, ale w miejsce x jeden wstawiamy minus dwa i zamykamy nawias. Otwieramy kolejny nawias, x minus przepisujemy, a w miejsce x dwa wstawiamy zero. No i oczywiście zamykamy nawias. Należy troszeczkę tutaj wyredukować, zatem y równa się minus osiem przepisujemy. Tutaj te dwa minusy dadzą nam liczbę dodatnią, bo oczywiście rozumiesz, odjąć dług to znaczy dać komuś pieniądze, czyli zauważ, mamy x plus dwa. Tutaj oczywiście x minus zero nie opłaca się pisać w, następ-, w taki sposób, zatem po prostu napiszemy x. Będzie ładniej to wyglądało, jeżeli napiszemy minus osiem x i x plus dwa w nawiasie. Punkt E. Współczynnik a jest równy jeden, x jeden dwa, x dwa również jest równy dwa. Mamy postać iloczynową i ponownie y przepisujemy. W miejsce literki a wstawiamy jeden, x przepisujemy. No i oczywiście minus także został przepisany, a w miejsce x jeden wstawiliśmy dwójkę. Tutaj nawias x minus przepisujemy, a w miejsce x dwa wstawiamy oczywiście dwójkę i mamy gotową postać iloczynową. Oczywiście tej jedynki można nie pisać. E, tutaj jak widzisz, masz dwa nawiasy takie same, więc zgrabniej będzie napisać x minus dwa do kwadratu.